Rozpoczyna się lato, zaczynamy myśleć o urlopowych wyjazdach. W tym roku ze względu na pandemię i wciąż obowiązujące ograniczenia, plany na pewno będą wyglądały inaczej. W tygodniku Monitor zastanawiamy się więc, w jakim stopniu podróżowanie różnymi środkami transportu jest bezpieczne dla naszego zdrowia. Co wybrać? Dla niecierpliwych podsumowanie. Statki nie pływają, samoloty są bezpieczniejsze niż lotniska, a najpewniejsze według ekspertów jest nasze własne auto. Niezależnie co wybierzemy, musimy przygotować się na zmiany. Te wprowadzone na pokładach samolotów opisujemy w osobnym tekście. Program DACA, pozwalający grupie prawie siedmiuset tysięcy nieudokumentowanych młodych imigrantów żyć, uczyć się i pracować w U S A, nie może zostać w tym momencie przerwany przez obecną administrację, zdecydował w czwartek Sąd Najwyższy. Nie oznacza to, że program jest już bezpieczny, ale że na razie wciąż funkcjonuje. Sędziowie zwrócili uwagę, iż administracja może spróbować zawiesić go ponownie. Na razie w środowiskach proimigracyjnych i wśród korzystającej z niego młodzieży zapanowała radość. Natomiast dla prezydenta decyzja sądu postrzegana jest jako przeszkoda w realizacji wyborczych obietnic. Więcej w ostatnim wydaniu tygodnika Monitor. W Chicago trwają przygotowania do wrześniowego powrotu uczniów do szkół. Jednak na razie data ta nie jest pewna, o czym więcej na stronie trzeciej. Dobra wiadomość. Naukowcy w Anglii twierdzą, iż posiadają wstępne dowody na to, że deksametazon może być pierwszym lekiem skutecznym w walce z COVID dziewiętnaście. To tani, powszechnie dostępny steryd, który zmniejszył liczbę zgonów nawet o jedną trzecią. Czekamy na potwierdzenie tej informacji, a wstępne dane publikujemy w tym tygodniu w Monitorze. Ile kosztuje walka z koronawirusem w szpitalu? Dużo. Bohater artykułu prawdopodobnie nie zapłaci ani centa ze względu na ubezpieczenie, ale rachunek wystawiony przez szpital za kilkutygodniową pomoc opiewa na ponad milion dolarów. Więcej na stronie siódmej. Ostatnie wydanie tygodnika ukazuje się na dwa dni przed obchodzonym w U S A w niedzielę Dniem Ojca, w związku z czym kilkukrotnie w różnych miejscach poruszany jest ten temat. Psycholog Katarzyna Krzykała zastanawia się, co to znaczy być dobrym ojcem. Anna Czerwińska wspomina początki tego święta, a także proponuje kulinarną niespodziankę dla taty. Sięgnijcie po Monitor. Poza informacjami bogaty dział skutecznych ogłoszeń drobnych, które dwadzieścia cztery godziny na dobę dostępne są na naszym portalu. Dziękujemy, pozdrawiamy, zapraszamy.